Czym jest stagflacja? Czyli krótko o ekonomii. Stagflacja to zjawisko w makroekonomii mające miejsce, gdy łączą się dwa zjawiska ekonomiczne. Wysoka inflacja oraz stagnacja gospodarcza, czyli spowolnienie albo bardzo niski wzrost gospodarczy. Niestety takie zjawisko odbija się w bardzo negatywny sposób na gospodarce oraz na życiu ludzi, społeczeństwa. Niekiedy ten drugi element, stagnację gospodarczą, zamienia się i wkłada się tam wysoki poziom bezrobocia. Ale najczęściej jest to wysoka inflacja połączona ze spowolnieniem albo bardzo niskim wzrostem gospodarczym, stagnacją. Jakie są przyczyny wystąpienia stagflacji? Po pierwsze, może to być negatywny szok podażowy, kiedy w jego wyniku rosną ceny, przekłada się to na zmniejszoną ilość surowców i następujący po tym kryzys gospodarczy. Następną przyczyną może być zaburzenie albo wręcz zerwanie łańcuchów dostaw. To, co mieliśmy w ostatnich miesiącach, latach. Nie ma surowców, co powoduje bardzo szybki wzrost cen, co niestety może doprowadzić również do stagflacji. Oraz oczywiście stagflację może wywołać samo państwo, które pompując zbyt duże środki w wsparcie finansowe obywateli, może doprowadzić do wystąpienia stagflacji. Stagflacja niestety odbija się na ekonomii. Dochodzi do wzrostu bezrobocia, ceny idą w górę, pieniądz krajowy staje się słabszy, więc wydajemy więcej, a mniej, realnie mniej zarabiamy. Niestety, gdy dodamy do tego, że zwiększa się bezrobocie, czyli zmniejsza się ilość wolnych posad, rośnie niestety trudność znalezienia lepszej pracy, pracy lepiej opłacanej. No i wpadamy w takie koło, że ceny rosną, a my realnie zarabiamy mniej. I niestety nie możemy znaleźć lepszej pracy. Coś bardzo, bardzo złego. Gdy już mamy stagflację, to trudno coś z tym szybko zrobić. Najgorsze, że walka z wysoką inflacją oraz stagnacją gospodarczą w tym samym czasie jest bardzo trudna, ponieważ metody walki z nimi są przeciwstawne. Żeby walczyć z inflacją, podnosi się stopy procentowe, żeby schłodzić, spowolnić gospodarkę. Ale żeby zminimalizować spowolnienie gospodarki, stagnację gospodarki, obniża się stopy procentowe, żeby zachęcić do pobudzenia gospodarki. Więc walka z jednym pogarsza stan drugiego. Dlatego po prostu nie wolno, co jest najprostszym wyjściem, dopuszczać do wystąpienia stagflacji. Chociaż łatwo powiedzieć, trudniej zrobić.
Niestety stagflacja jest dużym zagrożeniem, ponieważ mamy tu połączenie wysokiej inflacji, która bardzo mocno odbija się na naszych kieszeniach, plus stagnacji gospodarczej, co po prostu uniemożliwia nam zarobienie większej ilości pieniędzy. Oczywiście nie wpływa to tylko na nas, zwykłych ludzi, ale również może uderzać w większe firmy, które ograniczają inwestycje, ograniczają zatrudnienie, co dalej nakręca ten proces. Czyli coś bardzo negatywnego, coś, co po prostu odbija się na kondycji całego państwa i wszystkich obywateli. Dziękuję za uwagę, zapraszam na inne materiały, zapraszam do zasubskrybowania, naciśnięcia dzwoneczka, opublikuj, poleć, pokaż znajomym. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.